Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dzisiaj wracamy do cyklów poradników buildów, ponieważ troszeczkę buildów nam zostało jeszcze do opisania i dzisiaj zajmiemy się buildem, który swój czas miał, jeśli chodzi o czekanie, ale dzisiaj się właśnie nim nareszcie zajmiemy i jest to połączenie, moi drodzy, run i ziemi i nazywa się to Kamienny Mówca i był to build, który mogliśmy poznać jako Medjay na kanale, ale dzisiaj zajmiemy się tym buildem stricte jako poradnik. Także, moi drodzy, zapraszam do oglądania i zaczynajmy bez przedłużania. Także, moi drodzy, tutaj mamy na samym początku Mistrzostwo Ziemi i przede wszystkim jest to połączenie w tym przypadku, które idzie pod ofensywę, pod dual wielding, także tutaj nie używamy kompletnie transmutacji, jeśli chodzi o... Chociaż używam transmutacji właśnie jeśli chodzi o obrażenia z od żywiołów, ponieważ, moi drodzy, skalowanie się pod obrażenia od ognia właśnie pozwalają nam się skalować. Także, moi drodzy, przede wszystkim właśnie jest to build, który pozwala nam użyć tej transmutacji, mimo że jej dużo nie mamy, to i tak, moi drodzy, spokojnie jest to właśnie po to, ale za chwilkę wam powiem, dlaczego tylko tyle mam inteligencji, a dlaczego nie mamy w tym przypadku więcej. Ale, moi drodzy, zacznijmy w takim razie od samych umiejętności. Także na samym początku mamy właśnie zaklęcie ziemi, które tutaj na spokojnie możemy dać do połowy, ponieważ przede wszystkim znacznie ważniejszy w tym przypadku jest siarka, która daje nam znacznie większy boost do obrażeń fizycznych i oczywiście również bonus do obrażeń od oparzeń. Aczkolwiek tutaj siarka jest naprawdę znacznie, znacznie mocniejsza niż samą podstawową zaklęcie ziemi. Także klasycznie. Moi drodzy, lecimy dalej, jeśli chodzi o to. No i klasycznie oczywiście również mamy erupcję i w sumie niestabilność. Także jeśli chodzi o Mistrzostwo Ziemi, tutaj paradoksalnie dużo tego nie mamy. Chociaż jeszcze mamy jedną umiejętność, którą mamy tak naprawdę na slocie szybkiego wyboru, a paradoksalnie nie mamy tutaj na mistrzostwie w naszej tabeli, ponieważ jest to przedmiot, skill właśnie z przedmiotu. Aczkolwiek również polecam wam serdecznie mieć tarczę gorąca, bądź ewentualnie jeśli chcecie iść po większą ofensywę, to tutaj możecie pójść pod krąg ognia, które naprawdę warto moim zdaniem wymaksować. Także jeśli chodzi o ziemię, bardzo minimalnie, bo, moi drodzy, naprawdę sporo, sporo się dzieje, jeśli chodzi o mistrzostwa run, także zacznijmy od tego. No i oczywiście jest to build, który będzie właśnie polegać na broni runicznej, która przede wszystkim właśnie nam daje fajny boost do inteligencji. Oczywiście transmutacja, która również nam zmienia te obrażenia od żywiołu w obrażenia odwrotnie, obrażenia fizyczne w obrażenia od żywiołu, także mamy naprawdę fajne skalowanie pod właśnie inteligencję z właśnie bronią runiczną, która nam zwiększa tą inteligencję. Także, moi drodzy, mimo że właśnie na początku tej inteligencji nie mamy dużo, to z czasem nam się po prostu ona zwiększy. Oczywiście mamy również magiczny ładunek, który nam daje również boost do obrażeń od żywiołów, co się potem fajnie nam skaluje. Wysanie energii, po czemu nie zawsze tutaj się ta energia w tym przypadku przyda, ponieważ, moi drodzy, dużo energii będzie nam zżerać oczywiście pancerz energetyczny, aby po prostu naszą defensywę postaci tutaj sobie dodać. Także naprawdę ważny skill, jeśli chodzi o defensywę postaci. No i co, lecimy dalej, moi drodzy, i tutaj nierozważna ofensywa. W przypadku, jeśli chcemy iść pod dual wielding, bo jeśli chcecie iść pod broń z tarczą na przykład, no to w tym przypadku możecie pójść pod słowo runiczne wchłonięcie, ale tutaj przy okazji idziemy jednak w Nie rozważy ofensywę. Także tak to wygląda, moi drodzy, w tym momencie. Lecimy dalej. Słowo runiczne pióro. Moi drodzy, jest to ważny skill, gdyby dzięki temu po prostu będziemy mieli mniejszą wymaganą siłę, dzięki czemu po prostu będziemy mogli dać więcej punktów w inteligencję, która nam się będzie ładnie skalować. Także jest to mega ważna rzecz. Moi drodzy, idziemy dalej. Runa życia, boost do siły, co też jest ważne, boost do ruchu, także moi drodzy, prosta, fajna pasywka, która nam się zawsze przyda. Idziemy, moi drodzy, dalej. No i tutaj mamy uderzenie gromu, które naprawdę jest świetnym skillem. Polecam je wymaksować, ponieważ naprawdę daje nam dużą, fajną ofensywę, bo czemu nie? Idziemy dalej, moi drodzy. Skill, który uwielbiam w Titan Questie, kopalnie runiczne, zwłaszcza, oczywiście zwłaszcza z runicznymi polami. Tutaj przede wszystkim mamy znacznie większy zasięg tej umiejętności, przez co po prostu mamy znacznie większy potencjał, jeśli chodzi o to. Moi drodzy, w takim razie, jeśli chodzi o umiejętności, tak to wygląda. Jeśli chodzi o to, dlaczego mamy tutaj tarczę gorąca bądź wir wojny, są to po prostu właśnie skille, które mamy z itemków. Ale moi drodzy, oczywiście, jeśli chodzi o sam przegląd tych itemków, jest na kanale dokładny build pod Medjaya, a to był jedyny, moi drodzy, materiał poradnikowy pod same mistrzostwa. Także mam nadzieję, że materiał wam się podobał i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale.